No.
No właśnie ta jopa.
Tak powiedział.
Weź go stuknij. Stuknij go. Ja idę do ciebie ci pomóc. Nie mam many, ale ci pomogę.
Ej.
Nie mam many, ale ci pomogę. Dawaj, dawaj go. Dawaj go. Dawaj go.
Weź mu tą klatkę rzuć.
Nie mam klatki.
Ja to zjebałeś. O!
Ale gówno!
Nice, bitch!
Ale go zajebałem, o Boże, o Boże, aż się sam sobie dziwię. A! O kurwa, padnę.
Good job.
Mam nadzieję, że to nagrałeś.
Jezus idzie. Ty, ona leci za mną, Krzysiu. Ona tu będzie.
Raz mówiłem, dwa pisałem i jeszcze potem mam się upominać do ciebie, żebyś zwrócił uwagę, tak?
Idź w prawo. Jest zdestynowana.
No sorry, koleś.
Chyba nie mam ulti. Cofnij się, cofnij się. Cześć światu.
No ja tu ulti włączyłem, a ty co? Jajco.
Poczekaj chwilę. Cieciu.
Gówno poczekaj, teraz gówno zrobię, mogę się cofnąć do bazy i się lej sam. No to atakujmy.
Zamknij mordę, masz skill. Dobra, jest teraz, chodź.
Kogo mam stunować? Katarinę? Kurwa, mój stun to jest gówno.
Zostałeś pokonany.
Bo ja zestunuję, a ona nie stoi, tylko kurwa żyje. Haha.
Leci na frag.
Czekaj, bo mnie zabije.
Ej, on mnie goni.
Dawaj na fraga, Sławek.
On jest w lesie chyba.
Dawaj ją, dawaj ją, dogonisz. Jezus Maria.
Przeciwnik pokonany.
Wieża go ukurwi. Będzie materiał. Jest.
<laughs> Jest.
Sojusznik pokonany.
Jest.
Ale.
Jest. To jest chyba Polak.
Idzie Kiopa, uważaj.
O Bożeż mój. Ty zobacz, ile tu jest grzybów. Ale co ja teraz zrobię? O Jezu! O Boże, ty on mnie zestunował, ty.
To ja tam jest w pizdu jeszcze trochę grzybów.
Zobacz, znowu grzyb. Ja zaraz będę miał stuna. O Boże.
Dawaj go!
Ty no zestunuje mi. Ty chuj mu w dupę, ja go zabiję.
Dawaj go.
Kurwa!
Ja!
Tak, teraz Atroman spróbuje się tłumaczyć, a ja tak po prostu i tak jest dumny.
Ty, ja jeszcze zginę. <laughs> A ja egzosta rzucę, jak ona wyjdzie, zobacz.
Ej, zniknął mi brand.
Zobacz.
Śniemy ją?
Aj!
Dobrze.
Chuj ci w dupę.
<laughs>
Sławek, zwłaszcza ty uważaj.
Żopę.
Ale jak perfidnie on chce ksuć, już to widać.
O, ale dwóch złapałem.
Udało ci się zabić wroga.
O Jezus.
Jo, uciekł i kurde padliśmy przez to.
Uważaj, bo cię zdrajnuję. To dobrze, dobrze, dobrze.
Legenda.
Oj.
Oj, przed tymi dwoma to...
Nie, nie, nie. Ja ich zaatakuję.
Jezus Maria, Jezus Maria.
O Boże, co to... O Jezu!
Chill.
Unicestwieni.
Czy ty to widziałeś, pan?
Co to się dzieje?
Ale no to wiesz. No to hops.
Dwa trupy. Przeciwnik pokonany.
Patrz.
Sojusznik pokonany.
Seryjny zabójca. Unicestwienie.
Ludzie, bijcie, bo tu się tanki rzucają i inne nuby.
Ale czemu pod wieżą?
A nie wiem. O! A! Ona jest nieśmiertelna! Jezus, uciekam. A! A!
Uciekajcie.
Dziękuję. Ktoś mi chyba uratował dupę.
Pozdro.
I to grubo.
Zabijamy?
O Boże.
No ja już nie zabiję. <laughs> Krzysiu, ty nie masz życia. Skacz, skacz, sksujesz!
Unicestwienie.
I znowu miałbym double killa.
<laughs>
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Ale ty gówno.
Ja tu ksuję.